Słuchajcie, ten hejt jest i myślę, że warto o tym mówić. Pamiętam, jak dziś, jak zacząłem robić w wieku, nie wiem, 15-16 lat YouTube'a i nagrywać jakieś filmy do internetu. Dwie osoby, które były z takiej mojej najbliższej ekipy znajomych, przyszły do mnie i powiedziały: Bagi, stary, ty się tak wygłupiasz w internecie, że robisz z siebie totalnego pajaca, że nie rób tego. I naprawdę odmawiały mi tego, śmiali się ze mnie. Bym w tamtym momencie odpuścił i powiedział: tak, kurde, chcę być cały czas tak cool jak wy wszyscy, tak bardzo, nie wiem, niszowy, nie robić nic do internetu i tak dalej. To bym na pewno nie siedział teraz, nie mógł wam tej historii opowiadać. No i na tej drodze na pewno było dużo hejtu. Moją receptą na hejt też opowiadam naszym twórcom dress code'owym, czy przeróżnym twórcom, których wspieram w internecie. Opowiadam, że zawsze ten hejt w necie fajnie rozpatrzyć sobie. Po pierwsze, zastanawiam się, jaka była intencja tej osoby. I moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że ta intencja często jest na przykład dlatego, że ktoś został w jakiś sposób urażony czymś i musi to jakoś odreagować, albo chce postawić się wyżej, albo czuje zagrożenie w tobie. Myślę, że wtedy to bardzo dużo pomaga, jeżeli zrozumie się intencję danej osoby, która po prostu ciebie hejtuje.